Zapraszam gorąco na świetne dresy chłopięce. Będą cztery modele, cena sześćdziesiąt dziewięć złotych. Tutaj dresy trzyczęściowe od Dola Elwin, także doskonały gatunek. Mamy bluzę na zamek w każdym przypadku, t-shirt i świetne spodnie. Tutaj akurat bojówki. Już pokażę dokładnie ten dresik, bo naprawdę jest ekstra. Bluza oczywiście z podwójnym kapturem. Tutaj fajna naszywka, Milano. Ekstra to wygląda. Porządny zamek, kieszenie, błękitne dodatki. Pięknie to wygląda. Do tego jest błękitny t-shirt. Proszę tylko zobaczyć. Świetny. I już pokazuję spodnie. I tutaj jeszcze takie bojówki. No rewelacja. Oczywiście guma w pasie, regulacja troczkiem, kieszenie, kieszenie po bokach, ściągacze. Fantastyczny zestaw. Polecam. Będą Panie zachwycone. Aby zamówić ten dresik, wpisujemy Selmo trzy tysiące pięćset czterdzieści dwa i dopisujemy rozmiar. Model numer dwa. Tutaj bluza fajna, niebieska z takim cieniowaniem. No ekstra wygląda. Do tego jest t-shirt również błękitny z niebieskimi napisami. Bardzo ładnie wygląda. Kapturek podwójny. I tutaj mamy czarne spodnie. Oczywiście guma w pasie, regulacja troczkiem, napis na nogaweczce. Klasyczny model spodni. Dresik jest przepiękny, przefantastyczny. sześćdziesiąt dziewięć złotych, rozmiary sto trzydzieści cztery, sto czterdzieści na sto czterdzieści sześć, sto pięćdziesiąt dwa, sto pięćdziesiąt osiem i rozmiar sto sześćdziesiąt cztery. Aby zamówić ten zestaw, wpisujemy w Selmo cztery tysiące dziesięć i rozmiar. Kolejny ekstra dresik, proszę spojrzeć, porządny zamek, bluza w fajnym takim kolorze khaki, ale takim przyciemnianym. No super to wygląda. I do tego mamy takie same bojówy. No i t-shirt oczywiście w zestawie. sześćdziesiąt dziewięć złotych, duże rozmiary. sto pięćdziesiąt dwa, sto pięćdziesiąt osiem i rozmiar sto sześćdziesiąt cztery. Ja tutaj w ręce mam rozmiar sto pięćdziesiąt dwa, także rozmiaróweczka jest solidna. Aby zamówić ten zestaw za sześćdziesiąt dziewięć złotych, wpisujemy w komentarzu Selmo trzy tysiące pięćset trzydzieści dziewięć i oczywiście rozmiar. Jeszcze jeden piękny zestaw, tutaj taki jak ten błękitny. E, taka bluza cieniowana, bluzeczka i rewelacyjne spodnie. sześćdziesiąt dziewięć złotych całość. I tutaj rozmiary sto trzydzieści cztery, sto pięćdziesiąt dwa, sto pięćdziesiąt osiem i sto sześćdziesiąt cztery. Aby zamówić ten zestaw, wpisujemy Selmo cztery tysiące jedenaście i oczywiście rozmiar. I na koniec promeczka, bluza od Dola Elwin, świetna jakość, naprawdę ona jest taka konkretna, dwadzieścia dziewięć złotych. E, piękny kolor czekoladowy. Myślę, że nawet dziewczynki mogłyby założyć. Świetna jest, naprawdę świetna. Rozmiary sto trzydzieści cztery, sto czterdzieści na sto czterdzieści sześć, sto pięćdziesiąt dwa, sto pięćdziesiąt osiem i rozmiar sto sześćdziesiąt cztery. Aby zamówić tą bluzę, wpisujemy Selmo cztery tysiące cztery i dopisujemy rozmiar.